Witajcie kochani już na ostatnim odcinku i dzisiaj zrobimy też podsumowanie wszystkich zdrapek, które otrzymałam od Mikołaja, a otrzymałam na 120 zł. No i dzisiaj mamy ostatni odcinek. Zobaczymy, czy tutaj coś się pojawi, czy nie. Zaczniemy sobie zdrapki numer 25, a potem dwie takich, jedną tą zieloną i tak dalej. Żeby tak urozmaicić. Nagrywam to wszystko w jednym dniu, więc <laughs> wiecie jak jest. 9, 12, 35 i 27. 22, 6, 14, 24, 33, 34, 8, 13, zdrapka obokowa 28 i 21. Tutaj same oboki. No niestety pusto. Ok. Kolejna zdrapeczka. 29, 26. Ja myślę, że Mikołaj chciał dobrze, no ale widzicie jak wychodzi. Wychodzi jak wychodzi. 29, 36, 27, siódemka. Uuu, mamy cylinder, super. Czwóreczka, oboczek. 23. Mamy drugi cylinder, super. 14, jedyneczka i 28. Ciekawe, czy będzie dwa zwroty, w sensie po 5 zł, czy coś więcej. O, mamy 10 i mamy 5, więc mamy tutaj 15 zł. No ale zawsze coś niż nic. Także super, bardzo się cieszę. Teraz dużo szczęścia. No i szukamy tutaj dużo szczęścia. Zdrapka z numerem 48. Jedyneczkę szukamy. 24, 20 i 13. Mamy tutaj dwójeczkę, oczywiście z boczku, oboczka musimy zacząć, siódemeczki, 36, wypełniła się jakaś literka, ale nie wiem co to za literka, 23, 37, 12, 19, szósteczka, 16 i 27. No ale literka nic nam nie powiedziała, bo pustaczek. Pustaczek i co? Kolejna zdrapeczka <clears throat> z numerem 26. Szukamy 34, siódemkę, 36 i 19.
Ups, 26, 33, 12, szóstka, 35. Znowu zobaczcie, szóstka, 35, po prostu oboki i oboki, 16, 30. Mamy 36, o super, 14, 17 i 31. Ciekawe, czy będzie zwrot, czy coś więcej. Mamy zwrocik, no ale lepiej to niż nic, jak to się mówi. I ostatnia zdrapeczka. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. 13 szukamy, 26, 32 i 22. Ups, 22. No ale już mam tutaj, że 5 zł, ok. Dziewiątka, 26 mamy. No i patrzymy, znowu mamy piątkę. Super. 32 mamy kolejną piątkę. No to fajna zdrapeczka nam się tu trafia. 13, kolejna piątka. 21, szóstka, 26, kolejna piątka, 31 i 11. Także mamy tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 25 zł. Zwróciło się całość. No to dzisiaj jest mega, bo dzisiaj mamy tak. Tutaj mamy 15 i tu mamy 5, 20, a tutaj mamy 25. No to mamy tutaj 45 zł na dzisiejszym odcinku. A tak w rzeczywistości to mamy tak. Zdrapek było na 120 zł. Oczywiście ta idzie do przegranych. I tutaj mamy 45, 50, 55, 60, 70, 80 zł nam się zwróciło, kochani. No to powiem Wam, że wcale nie jest tak źle. Mogło być gorzej. Na 120 zł 80 się zwróciło, więc w sumie naprawdę jestem zadowolona. Bardzo dziękuję Mikołajowi. <laughs> Miło mi, że oglądaliście, że byliście ze mną. Ja Was pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki. No i co? Buziaczki. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Mam nadzieję, że te filmiki jeszcze będziecie oglądać jeszcze w tym starym nowym roku, w starym roku, a od nowego roku będą już nowe, nowe odcinki. No i co? Pozdrawiam, buziaczki, pa pa.